Zapraszam na kolejny film z serii Zabawy z gresem. W poprzednim filmie pokazywałem, jak można wywiercić idealny otwór w gresie, nie uszkadzając płytki i korzystając tylko z odpadów, które mamy na budowie, czyli robiąc sobie prowadnicę z fragmentów płytek. Część z Was uznała, że ten sposób jest stary, że jest głupi. Uważam, że jeżeli coś jest głupie, a działa, to wcale nie jest takie głupie. Udało się wywiercić tanią koronką idealny otwór w gresie. Oczywiście istnieją inne sposoby i narzędzia, żeby sobie tą pracę usprawnić. Ja korzystam osobiście bardzo często w swojej pracy z tego typu rozwiązań. To jest przyssawka firmy Rubi. Tą przyssawkę mam już chyba z 5 lat. Widać już po niej delikatne zużycie, natomiast w dalszym ciągu można wiercić nią fajne otwory i ułatwić sobie świetnie pracę. Przyssawkę montujemy sobie do płytki. Bierzemy otwornicę. Tu pokazuję jeszcze tą najtańszą wersję otwornicy, bez żadnego prowadzenia. Do środka wkładamy kawałek nasączonej wodą gąbki, żeby zapewnić jej chłodzenie. Montujemy w wkrętarce. Opieramy sobie otwornicę o przyssawkę, o prowadnicę przyssawki i napierając w tych kierunkach wykonujemy otwór. Urządzenie na pewno ułatwiło prowadzenie koronki diamentowej. Są jeszcze innego typu rozwiązania. Możemy sobie użyć na przykład koronki z wbudowanym prowadzeniem. To jest taka gotowa koronka, którą możecie sobie kupić w sklepie. Tutaj akurat firmy Pro. Koronka diamentowa już zamontowaną gąbką z prowadzeniem na środku, przez co nie trzeba używać żadnego rodzaju prowadnic. Po prostu moczymy sobie taką koronkę w wodzie, montujemy we wkrętarce i przystępujemy do wiercenia.
Kolejny otwór wywiercony, tym razem z użyciem koronki diamentowej z prowadzeniem. Na rynku jest dostępnych dużo prowadnic, urządzeń, które wspomogą pracę podczas wiercenia w gresie. Jest to szablon wycięty laserowo w jakiegoś rodzaju drewnie. Dzięki niemu możemy sobie ustalić położenie otworów w gebericie, czy też przymocować sobie to do ściany i sprowadzić koronkę tak, aby ona nam się nie ześlizgnęła, nigdzie nie uciekła, nie uszkodziła nam płytki. Często fachowcy robią tak, że zostawiają sobie tylko śruby, na których wisi nam miska WC. Zakładamy wtedy sobie ten szablon na śruby. Wcześniej otworów żadnych nie wiercimy, dopiero po założeniu tego na śruby mamy dokładnie wyznaczone miejsca wiercenia pod dopływ wody i pod rurę odpływową. Poprzednie wiercenia były na mokro. Teraz pokażę inny rodzaj koronki. Będzie wiercenie na sucho i z użyciem już nie wkrętarki, a szlifierki kątowej. W tych poprzednich koronkach mamy taki zwykły trzpień, który montujemy sobie we wkrętarce, natomiast w tego rodzaju koronkach dedykowanych do szlifierki mamy gwint M14 i przystępujemy do pracy. No i nie zapominajcie o BHP. Przy tego rodzaju cięciu jest na pewno mnóstwo odprysków, mnóstwo hałasu, będzie też sporo kurzu. Co zrobić z kurzem, pokażę za moment. Na początek pokażę, jak zachowuje się w ogóle ta koronka i jak możemy sobie nią wywiercić otwór. Otwór wywiercony, trwało to kilka sekund. Na pewno jest to sposób szybszy. No minus taki, że mamy masę kurzu i cięcie nie będzie po prostu idealne. Na pewno o wiele lepszy efekt uzyskamy używając otwornicy diamentowej, którą możemy prowadzić na mokro, niż z użyciem tego sposobu. Natomiast jest szybko. Posprzątam tu trochę i pokażę jeszcze jedno urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli pracować bardziej komfortowo i czysto, bez kurzu. Kolejnym urządzeniem, które wspomoże nas w wywierceniu przy użyciu koronek diamentowych na sucho do szlifierki, jest tego typu urządzenie. Jest to taka przystawka, która cały ten pył, cały urobek wciągnie do odkurzacza. Pokazałem dzisiaj kilka rodzajów koronek diamentowych, kilka technik wycinania otworów w gresie. Jeżeli podobają Ci się materiały tego typu, zaobserwuj mój kanał, daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakich narzędzi Ty używasz, żeby usprawnić sobie pracę. Chętnie te narzędzia przetestuję i pokażę w kolejnych materiałach. Siema!